W materiale tym wykonamy zastosowanie uzyskania obrazu w skali szarości. Jednym z dających najlepsze rezultaty tonalne na uzyskanie obrazu w skali szarości jest metoda na wyodrębnienie z obrazu kanału jasność. Sposób ten polega na przekonwertowaniu obrazu RGB. Otwieramy dowolne zdjęcie i wybieramy z menu Obrazek, Tryb, Kolor Lab. Po tym poleceniu zmiany na obrazie nie są jeszcze zauważalne. Przechodzimy do palety kanały. Jak można zauważyć, tryb Lab posiada trzy kanały: jasność, A i B. Kanały A i B zawierają jedynie informacje o kolorach w obrazie. Wszystkie szczegóły dotyczące tonalności zdjęcia zawiera kanał jasność. Uaktywniamy ten kanał poprzez kliknięcie jego nazwy i dokonujemy konwersji na skalę szarości, wybierając z menu Obrazek, Tryb, Skala szarości. W wyświetlonym oknie dialogowym odpowiadamy twierdząco na pytanie, czy usunąć inne kanały. Po tej czynności pozbyliśmy się kanałów A i B, uzyskując jeden kanał szary z całą zawartością tego, co najlepsze, jeżeli chodzi o tonalność zdjęcia w skali szarości. Po wyodrębnieniu kanału jasność możemy posłużyć się dodatkowo oknem dialogowym krzywe. Za jego pomocą możemy balansować nasyceniem tonów szarości w obrazie. Wybieramy zatem z menu Warstwa, Nowa warstwa dopasowania, krzywe. W wyświetlonym oknie dialogowym Nowa warstwa akceptujemy OK, nie dokonując żadnych innych ustawień. Za każdym razem, chcąc zastosować krzywe, zauważymy, że jej linia odniesienia przebiega pod kątem 45 stopni. Linia odniesienia lub w innych źródłach krzywa odniesienia służy do tego, aby zmieniać jej tor położenia i za pomocą jej nachylenia manipulować informacjami w obrazie. Domyślnie w oknie dialogowym krzywe jest wyświetlana siatka złożona z trzech linii pionowych i trzech linii poziomych. Chcąc zwiększyć jej gęstość, ułatwiając tym samym bardziej precyzyjne zmiany położenia krzywej, należy przytrzymać klawisz Alt na klawiaturze i kliknąć w pole wykresu.
Poniżej pola wykresu znajduje się skala jasności określająca kierunek wzrostu poziomów jasności. Jeżeli jej ciemny koniec znajduje się z prawej strony, oznacza to, że naginając krzywą w dół dokonujemy jasności od czerni do bieli. Natomiast naginając w górę dokonujemy krycia farby, ściemniając obraz. Pozioma skala jasności daje nam możliwości zmiany miejsc między czernią a bielą. Poniżej skali jasności mieszczą się narzędzia. Domyślnie aktywnym jest edycja krzywej. Drugie narzędzie, rysowanie krzywej, pozwala na narysowanie w polu wykresu dowolnie wyglądającej krzywej odniesienia. W naszym przypadku przy aktywnym narzędziu edycji krzywej dodamy dwa punkty w pole wykresu, między którymi przebiegnie linia odniesienia. Aby usunąć punkt, należy wcisnąć go z przytrzymanym klawiszem Ctrl na klawiaturze. Zmiany zachodzące podczas edycji linii odniesienia obserwujemy na obrazie. Jeżeli są zadowalające, akceptujemy OK. Wybieramy z menu Warstwa, Spłaszcz obrazek. Bez wątpienia wyodrębnienie z obrazu kanału jasność z połączeniem edycji krzywej odniesienia daje najlepsze rezultaty na uzyskanie obrazu w skali szarości.